Witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na Szeptach Tarota i zapraszam Was na kolejną wersję, a sierpniową wersję naszej miłości na zakręcie, bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie zagłębiamy się w sierpniową energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w tym miesiącu. Dla naszych związkowców zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie zmiany tutaj nadchodzą, co warto pielęgnować, co naprawić. A dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, kochani, żeby otworzyć Wasze serduszka, czy być może ktoś nowy pojawia się tutaj na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Jeżeli czujecie, że jest to czytanie dla Was, zapraszam, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A teraz tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Kochani, usiądźcie wygodnie. No i zaczynamy. Jaka energia dominuje obecnie między Wami, albo co będzie tutaj dominować w sierpniu u naszych związkowców? Jaką energią, w jakiej energii obecnie jest Wasz partner? Co tutaj czuje, co chciałby wyrazić? No i jaka jest Wasza energia? Jakie emocje tutaj idą z Waszej strony? Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? Co utrudnia Wam harmonię? Jakie napięcia, blokady tutaj? Diabeł. Jaka jest rada, kochani, dla Was? Jaka jest rada? No i oczywiście, jaki jest potencjał na najbliższą przyszłość? Kochani, sierpień tutaj przynosi taką energię, no przede wszystkim nadziei na odbudowę relacji. To jest taka energia bardzo praktyczna, bardzo przyziemna, no i też taka bardzo konkretna. As monet mówi o tym, że coś tutaj pomiędzy Wami a Waszym partnerem może być tak jakby na nowo sadzone, na nowo zaczęte. Być może tutaj będą jakieś rozmowy, kochani, o przyszłości, może o Waszych finansach, decyzje tutaj dotyczące Waszego domu, no, dzieci albo planowanie dzieci, stabilizacja. Z jednej strony to bardzo dobry znak, bo to jest taka, no, chęć inwestycji, próba budowania tutaj zaufania, budowania czegoś trwałego. Ale ta karta też pokazuje, że miłość musi się tutaj zmanifestować w działanie, tak? Nie tylko w słowa. Bez gestów zaangażowania i poczucia bezpieczeństwa wszystko tutaj zostanie po prostu na takim poziomie no, tylko deklaracji, tak? Być może wasza relacja kręci się tutaj troszeczkę w kółko. Po prostu no, rozmawiacie tylko o tym, że zrobicie to czy tamto. Ale być może jedna ze stron albo obydwie zadają sobie tutaj jakieś takie pytanie, czy to, co jest między wami, jest prawdziwe, tak? Czy funkcjonujecie tylko dlatego, bo tak przyzwyczailiście się? No nie wiem, jak długo jesteście ze sobą razem. No i czy to po prostu jest tutaj prawdziwe? Energia partnera to as mieczy. To jest energia przede wszystkim takiej wewnętrznej klarowności i takie intensywne myślenie, myślenie o przyszłości, tak, o waszej relacji. Także myślę, że wasz partner jest tutaj bardzo zaangażowany w ten proces. As mieczy przynosi potrzebę prawdy, tak, ale on też ze sobą przynosi takie ryzyko chłodu trochę. Być może czujecie, że wasz partner jest troszkę bardziej zdystansowany, no, na pewno logiczny tutaj, to jest taka energia analizowania sytuacji, no, tylko przez głowę, niekoniecznie przez serduszko. Może też tutaj chodzić o jakieś takie potrzebę odcięcia się od czegoś, od jakichś więzów, a to może być najzwyczajniej jakaś potrzeba wyjaśnienia czegoś, zakończenia być może jakichś niedomówień, no ale wydaje się, że on jest tutaj po prostu trochę ostrożny, jeżeli chodzi o tą sytuację. U niektórych par to jest taka energia partnera, który no być może on nie chce za bardzo wszystkiego wyjaśniać do końca, tak? Chce ruszyć naprzód, ale bez zakończenia jakichś, nie wiem, starych, starych tematów. U innych par to może po prostu mówić o emocjonalnym zamknięciu się, tak? O tym takim chłodzie, skupianiu się tylko i wyłącznie na faktach, na konkretach, na takiej analizie i brak tej takiej, no, ciepła. Jaka jest wasza energia? Wy jesteście w energii arcykapłanki. No, energia milczenia przede wszystkim. Być może milczycie więcej niż zwykle. Arcykapłanka to taka głęboka wasza intuicja, tak? To jest energia osoby, która czuje przede wszystkim więcej niż mówi. Dla naszych byczków to może być taki miesiąc, w którym będziecie ukrywać wasze emocje głęboko, schowacie je po prostu. Może tutaj są jakieś właśnie obawy, być może no, myślicie, że wasz partner właśnie nie zrozumie, albo zlekceważy, albo w jakiś sposób was zrani. Arcykapłanka to również taki stan, który no wy dobrze znacie, tak? Bo to jest ta wasza wewnętrzna prawda. Możecie mieć poczucie w tej energii, że coś tutaj jednak jest nie tak między wami, tak? Być może wasz partner, znaczy wy tak czujecie, że być może właśnie coś ukrywa, że no może nie ma właśnie odwagi wam tutaj czegoś powiedzieć, tak? Albo nie ma przestrzeni. To jest też energia kogoś, kto trzyma światełko swoje w środku, kochani, i być może czekacie właśnie na ruch waszego partnera, na ruch tej drugiej osoby. Z zewnątrz wydaje się tutaj właśnie wszystko, że jest spokojnie. Wy wydajecie się bardzo spokojne, ale w środku tutaj toczycie jakąś taką intensywną, może nie walkę, ale konwersację, powiedziałabym. Co wam utrudnia harmonię? No, karta diabła, kochani, to jest patron naszych toksycznych relacji, tak? Toksycznej dynamiki. No, być może są między wami jakieś uzależnienia emocjonalne. Być może tutaj u niektórych z was jest zazdrość, kontrola, no albo nawet jakieś takie niezdrowe wzorce, być może które wynieśliście z przeszłości, z poprzednich związków. Diabeł często mówi o więzi, która jest trudna do zerwania. I nie dlatego, że oparta na miłości, ale dlatego, że coś tutaj was trzyma, a to coś przeważnie jest jakimś lękiem. To jest lęk, to są nasze przyzwyczajenia, no, wspólna historia oczywiście, zobowiązania. I to może wskazywać tutaj też na jakieś takie tematy tabu, które po prostu boicie się poruszyć. Ktoś tu coś ukrywa, tak? Albo coś tu po prostu właśnie nie zostało powiedziane. No i to napięcie rośnie. Być może to jest to, co wasz partner chce, żeby tutaj od tego się odciąć, żeby wyszło, no, żeby zostało zakończone. U niektórych par może być też zależność materialna albo emocjonalna gra, tak? Któryś z partnerów tutaj może po prostu, no nawet i powiedziałabym, manipulować. Być może któraś ze stron ma bardzo mocną potrzebę kontrolowania drugiej strony, tak? I być może, no, albo jest jakieś takie niepozwalanie sobie na taką prawdziwą bliskość. Jaka jest rada dla Was? Ósemka buław jest kartą ruchu. Najważniejsze słowo tutaj w tej radzie to jest, żeby nie czekać, kochani, na rozwiązanie tej sytuacji.
To znaczy nie czekać, że to się samo rozwiąże, tak? Bo się nie rozwiąże. Jeżeli czujecie, że jest coś, co powinniście powiedzieć, to powiedzcie. Jeżeli widzicie, że coś nie działa, no to wy działajcie, tak? To powiedzcie, że coś nie działa. To jest karta konfrontacji, tak? Nie brutalnej, nie jakiejś gwałtownej, ale raczej to jest taki no, dosyć szybki przepływ informacji, tak? Który właśnie oczyszcza, no bo ten ogień oczyszcza tutaj sytuację, oczyszcza atmosferę. Rada płynie w stronę otwartości, przełamania ciszy, przecięcie. Tu jest przecięcie inicjatywy, tu jest ta cisza. Nie wiem, być może to wasz partner bardziej chce tego przecięcia niż wy. To też może być czas, żeby właśnie w końcu, nie wiem, no, wysłać jakąś wiadomość do partnera, wyciągnąć tą, być tą pierwszą osobą, tak? Może po prostu powiedzieć, że tak naprawdę musimy pogadać poważnie. No i też to jest takie zadanie tych takich pytań trudnych, nawet takich właśnie, które zburzą być może wasz spokój. Pamiętajcie, żeby ta rozmowa była szczera przede wszystkim, tak? Żeby nie kręcić się w kółko tematu, bo to też mi tu przychodzi. Ten ogień jest, także nie chodźcie dookoła tego prawdziwego sedna, co was tak naprawdę gryzie, co tak naprawdę blokuje no, wasz związek tutaj. I co jest potencjałem? Jeżeli no, nie odbędziecie tej rozmowy, jeżeli tutaj się nic nie zmieni, to możecie, kochani, utknąć w takim waszym wewnętrznym więzieniu. Ósemka mieczy pokazuje osobę, która stoi w miejscu. Nie dlatego, że nie widzi wyjścia, ale dlatego, że boi się ruszyć. To jest taki emocjonalny paraliż, lęk przed tym, co się stanie, jeżeli właśnie powiecie tą waszą prawdę. Przeszłość w tej konfiguracji, przyszłość w tej konfiguracji to taka kontynuacja waszego wewnętrznego napięcia. No być może taka relacja, gdzie jedna osoba daje, a druga osoba tylko bierze. To już nie pracuje dla was, moi drodzy. Ta karta przypomina też, że to nie rzeczywistość was więzi tutaj, tylko wasza interpretacja rzeczywistości. To więzienie tutaj istnieje tylko i wyłącznie w głowie, także jeżeli uwierzycie w to, no, że nie macie prawa do wolności, no to może być ciężko, tak? Bo zasługujecie na to, żeby wyjść z tej sytuacji. Tak jak mówię, najlepsza rada będzie po prostu porozmawiać, rozmówić się. To wszystko, co wam leży na serduszku, co czujecie tutaj w tej głębi, co wam podpowiada intuicja, te wszystkie trudne sprawy, nie chodźcie w oku, tylko po prostu odetnijcie się od tego, Porozmawiajcie szczerze, a co będzie, kochani, to będzie. I to będzie najlepsze, bo to będzie prawdziwe. Moje byczki, dziękuję Wam bardzo serdecznie. No, życzę pomyślnego sierpnia, pomyślnych rozmów. Napiszcie, jak to czytanie rezonuje z Wami. Ja oczywiście się z Wami żegnam. Zapraszam na następne czytanka, a my przechodzimy do naszych singielków. Kochani, co u singli? Jakie energie tutaj, co tu będzie dominować w sierpniu u Was? Przede wszystkim w jakiej Wy jesteście energii? Jaka jest Wasza obecna energia, jeżeli chodzi o miłość, relacje, partnerstwo, przyjaźń? W jakiej energii są nasze byki? Czy coś Was trzyma tutaj w przeszłości albo budzi Wasze obawy? Czy ktoś nowy nadchodzi w sierpniu do naszego byka albo w Waszą stronę? Jakie przekonania, emocje albo doświadczenia mogą Was tutaj ograniczać, jeżeli chodzi o nowe relacje? Jaka jest rada dla Was? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość, jeżeli podążycie tą ścieżką. Moje byczki, wchodzicie w sierpień w takiej energii wzmożonej czujności. To jest taka paź mieczy jest uczniem. To jest ktoś, kto uczy się. Być może uczycie się od nowa miłości, tak? To jest energia osoby, która być może chce, ale jeszcze nie potrafi zaufać. Przede wszystkim jesteście w tej energii obserwatora, energii tutaj, no, analizujecie, sprawdzacie, ale są tutaj takie no, wątpliwości. Jeżeli chodzi o tą strefę relacji, no może pojawiać się trudność po prostu w otwarciu się, tak? Nawet jeżeli wasze serduszko chciałoby, jest tu jakaś taka głębsza tęsknota, to wasza głowa wciąż tutaj, wasz umysł zadaje takie pytanie, czy to aby na pewno jest bezpieczne, tak? Czy znów nie będzie tak, no jak kiedyś, czy znów nie będzie tak samo. Dla niektórych byków to też taki czas zbierania informacji, tak? Może wręcz śledzenia energii byłego partnera, porównywanie, kochani, tutaj ludzi z przeszłości, jakieś takie nawet nieświadome ocenianie wszystkich przez pryzmat tego, co już było, co się wydarzyło. To nie jest brak gotowości na miłość, to jest brak pewności, że no warto jeszcze raz zaryzykować, tak bym to raczej nazwała. Czy coś Was trzyma w przeszłości?
Być może nosicie w sobie głęboko no, zapisane takie doświadczenia zranienia, tak? Coś was tutaj nauczyło w przeszłości, tak? No, ktoś was tutaj zranił, coś tutaj nie wyszło i teraz chronicie się po prostu takim, no, taką zbroją, takim murem. Dziewiątka buław pokazuje osobę, która nie poddaje się, ale też nie do końca właśnie ufa, że nowa relacja znów nie przyniesie tego starego bólu albo po prostu no, nie rozdrapie starych ran. Możecie też tutaj czuć się zmęczeni, tak, jeżeli chodzi właśnie o zaczęcie nowych związków, tak, oczekiwania, no, rozczarowania, tak. Czasami po prostu nie chcemy inwestować naszej energii, bo zdajemy sobie sprawę, jak dużo trzeba włożyć energii, no, w relacje. No i to jest taka wasza wewnętrzna obrona, tak? Już prawie być może coś czujecie, że coś was kiedyś prawie zniszczyło. No nie poddajecie się, tak? Ale to cały czas tutaj tkwi, tak? Także jesteście w tej energii takiej obronnej. Czy ktoś nadchodzi? W sierpniu wokół byczka może pojawić się ktoś, ale ktoś, kto będzie równie zamknięty i ostrożny, <laughs> tak jak wy. Ktoś, kto tutaj będzie no, próbował trzymać kontrolę, nie nad wami, tylko nad sytuacją raczej. No być może ktoś, kto po prostu też ma za sobą jakąś trudną przyszłość. Czwórka monet to energia osoby, która nie poddaje się emocjom łatwo, tak? Chce budować stabilność, tak? Ale tylko wtedy, kiedy poczuje się, no trudno powiedzieć na 100%, ale będzie czuła się bezpiecznie. To też może być potencjalna znajomość, być może, no, która już jest, tak? Ale po prostu ta znajomość będzie rozwijać się bardzo powoli. To może być znajomość na dystans, kochani, też. Jeżeli to w ogóle tutaj wystartuje, to tylko wtedy, kiedy no, obydwoje pozwolicie sobie tutaj przede wszystkim otworzyć się chociaż troszeczkę, bo tutaj jest ta energia takiej, no obydwie osoby tutaj są tak trochę zablokowane. Byk może przyciągać do siebie też osoby, które podobnie jak wy, no być może nie potrafią puścić całkiem kontroli. To nie znaczy, że tutaj nic z tego nie wyjdzie, kochani. To tylko oznacza, że ta energia po prostu wymaga większej cierpliwości, tak, lepszej komunikacji, gotowości tutaj na otwarcie się na coś nowego, może troszeczkę właśnie w inny sposób. No bo jak dwa takie zamknięte serduszka się spotkają, no to nawet jeżeli byłaby z Was fajna para, no to będzie ciężko dojść do tego momentu, kiedy sobie zdacie sprawę, że aha, ta osoba naprawdę jest fajna. Co Was ogranicza?
No, arcykapłanka, <laughs> największą blokadę tutaj, największą blokadą może być właśnie milczenie, tak? Być może no tutaj są jakieś takie wasze przekonania, że na przykład trzeba trzymać emocje tylko dla siebie, na wodzy, tak? Nie wychylać się za bardzo do przodu. Arcykapłanka mówi o sile intuicji też, znaczy waszej sile intuicji, ale też mówi o samotności. To jest osoba, która czuje bardzo głęboko, ale właśnie więcej czuje niż mówi, niż pokazuje. No, jest tutaj ta energia nieufności w tych dwóch kartach. Możecie mieć tutaj, wy możecie mieć dobre przeczucia, jeżeli chodzi o tą drugą osobę, która się tu pojawi. Wasza intuicja może Wam tutaj podpowiedzieć, tak? No ale możecie na przykład właśnie nie zdecydować się, nie odważyć się zrobić tego pierwszego kroku. Arcykapłanka to również taka blokada w formie takiego duchowego zamknięcia, tak? No, być może niektóre byki mają jakieś takie przekonania wewnętrzne, głębokie, podświadome, że nie ma prawdziwej miłości, że mi się już tutaj nic nie uda. Trzeba na to uważać, moi drodzy, tak, żeby tutaj nie blokować, nie wycofać się za bardzo. Ja nie mówię, że musicie się tutaj zaraz rzucać, no ale chodzi o to, żeby ten mur, który tworzycie, no nie był na tyle mocny, że nikt się tutaj nie przedrze przez to, tak? No bo wtedy naprawdę będziecie zamknięci. Jaka jest rada? Bardzo delikatna, kochani. Nie zamykajcie waszego serduszka tylko dlatego, że coś tutaj nie wygląda tak, jak wy byście to, nie wiem, sobie wymarzyli, tak? Albo wyobrażali. Być może ta osoba wygląda całkiem inaczej niż, no, wasz typ na przykład partnera. Czwórka pucharów mówi o energii rozczarowania, tak? Ale mówi też o tym, że rozwiązanie lub okazja stoi tutaj tuż obok Was. To jest coś tutaj no, nierozpoznanego. Coś Wam tutaj wszechświat chce przynieść, także musicie sobie po prostu pozwolić na to, żeby się obejrzeć za siebie, no i dostrzec, że tutaj jest coś nowego. Rada płynie w stronę tego, żeby zauważyć też to, co macie do tej pory, co stworzyliście, co było dobre. Nawet jeżeli tutaj chodzi o te byłe relacje, nie koncentrujcie się tylko na tym, co się nie udało, ale na tym, co się też udało. No i pamiętajcie, że idealnego momentu to też nigdy nie będzie na to, żeby się tutaj otworzyć. Jaki jest potencjał?
Kochani, no karta zmęczenia. Karta zmęczenia. Jeżeli tutaj zdecydujecie się puścić ten ciężar, tak, bo Wy tutaj wiele niesiecie na sobie, no to coś tutaj może przede wszystkim jest zakończenie cyklu, tak, bo dziesiątka buław mówi, że jesteście już na końcu drogi, ja myślę tej takiej emocjonalnej, ale ona właśnie mówi o tym przeciążeniu, tak, niekoniecznie właśnie tym, no może zewnętrznie też jesteście przeciążeni, ale właśnie wewnętrznie. To są wasze myśli, to są wasze oczekiwania, to jest ta cała wasza przeszłość, to zamknięcie się tutaj. To wszystko może sprawiać, że miłość, po prostu otwarcie się na tę miłość może być dla was trudne, tak? Być może jest zbyt wielkim obciążeniem, ale ta karta właśnie pokazuje coś ważnego, tak? Że nie musicie tego wszystkiego nieść na sobie, kochani. Do Was należy decyzja, żeby tutaj to odłożyć, zostawić, przerobić, kochani. I otwarcie się na nowy związek nie musi być tak bardzo męczące i trudne. No może tutaj nie od razu będzie się komu rzucić w ramiona, ale tak jak mówię, jeżeli obydwie osoby tutaj sobie pozwolą, to to może być jakiś taki początek, nie jeszcze relacji, tak, ale pozwolenia sobie na to, że może tak, może właśnie, może jednak się zdecyduję, żeby coś zacząć. Może zacząć się, kochani, od fajnej przyjaźni albo znajomości. Moje byczki, no nie ma tu wielkiej miłości, wielkich romansów dla Was. Oczywiście to nie będzie rezonować z wszystkimi. Ja Wam życzę oczywiście wszystkiego najlepszego, pomyślności. Ściskam Was bardzo gorąco, zapraszam do komentarzy i na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.